Siemano, widzowie, w kolejnym odcinku z XTV2. No i znowu nie wiem, co powiedzieć. Ha, hy, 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 hy. Nie wiem. Ogólnie, o dobra. Ogólnie to ja tam na tym, kurde, gdzie ginę często, już trochę dalej dochodzę, ale oczywiście nie od zera, ale od start poza. <clears throat> Próbowałem sobie przejść na tamto na praktysie, no to nie wiem, 50 ileś zrobiłem, ale na praktysie. Zajęło mi to, nie pamiętam ile prób, ale myślałem, że mniej. <clears throat> To by chyba było tak, nie wiem, 120, myślałem, że mniej. <clears throat> Myślałem, że z 80 <clears throat> mi to zajmie, ale tam jest po prostu wkurzająca część. A potem już trochę nie jest taka pamięciowa, ale nadal ciężka. <clears throat> Ten poziom nie jest łatwy, nie jest łatwy, nie jest ciężki. W sam raz. <clears throat> O kurde, mówię, a dobra, nieważne. Ale patrzcie na ten baga. Nie pamiętam, co chciałem, jaki bug to był. Gdzieś był tu, jak wleciałeś w jeden z tych kolców, to jakimś cudem żyłeś. To nie, że zginąłeś, a żyłeś. O kurde, o kurde. <clears throat> To będzie poziom, na którym nie będę miał 4000 prób. Jest cięższy od Speed Racer, ale ciekawe, ile będę miał prób. Pewnie 4000. Nie no, żarty serio. Ciężko, żeby znowu mi coś zajęło 4000 prób. Zobacz, coś nie mogę zrobić teraz z tego samolotu. Nie wiem czemu. La, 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 ta, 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 ta. Tak, no nigdy tego się nie da przejść.
O kurde, czemu akurat tu? Mogłem to już przejść i może mieć dobrego runa. Ja chcę po prostu zrobić do 50% i nie wiem, to będzie jakiś mega dobry run. No bo 50 to już trzeba przejść jedną z słabych części. Oczywiście są dla mnie słabe, gorsze części, jak końcówka, kilka prób tam ja miałem trzy razy zginąłem na końcówce, bo jest jeden klik, który jest dziwny. Nie jest klik to taki, ale takie na przytrzymanie. Cięższe jest od tego samolotu. O kurde! Trzeci samolot, trzy samoloty. <clears throat> Trochę za dużo samolotów. Trzy. Gdyby ich nie było, poziomy by były łatwe, bo gdyby nie było tu tych samolotów, to ten poziom nawet nie by był łatwym demonem. <laughs> No bo no, wszystkie inne części w miarę są ok, ale te samoloty są najgorszymi częściami. Ja zawsze mam taki dzień. W jeden dzień mi idzie dobrze cały poziom, w jeden dzień jakaś gorsza część jest dla mnie i w jeden dzień jeszcze jakaś gorsza. W tamten była ta końcóweczka. Bo teraz ją dosłownie wstaję, zagrałem sobie rano na starcie i mam dobrą próbę. Za pierwszym razem. Tam no to mówię, kurde, jakąś klątwę mam na sobie. Gdyby nie... Trochę dziwne, że można się tak męczyć z tymi poziomami. Można nawet się, nie wiem, z XTV2 mogę się męczyć dłużej niż, no nie wiem, z jakimś... Dłużej niż jakimś... No dobra, nieważne. What? What? Jak gdy zaczynałem Geometry Dash i przeżyłem The Lightning Road, to grałem sobie z takiej Easy Demona, nie pamiętam, Easy Demona, nie jaki Easy Demon, Easy poziom. No i on był taki ładny, kolorowy, teraz go się nie da znaleźć. Nie wiem, czy on nie jest już po prostu tak sławny, nie wiem, czy zrobi się sławniejszy, ale po prostu nie mogę, da się go znaleźć.
Ale no te poziomy bez zginięć, bo inaczej to robić na praktysie. <laughs> Zdziwiłbym się, gdy ktoś do mnie poszedł i powiedział: ej, przeszłem kataklizm. Pokazuje, że przeszedł, ale na praktysie. No ale przeszedł, przeszedł. No ja też przeszłem na praktysie, no przeszłem aku na praktysie. Ale trzeba tak dużo prób na to poświęcać, kurde. Wtedy jest masakra jakby. No nie wiem, wyobraźcie sobie, kurde, no jakiegoś Extreme Demona. Co nie, no i zaczynacie z nim, no ja na Aku miałem z 1000 ileś prób. 1000 ileś, no prób. What? No, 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 no. Okej. Bol jest do opanowania, tylko nie wiem, czemu czasami nie klikam na nim. Bo zapominam, że on istnieje. Że tam jest jakiś klik. Albo że tam nie wolno klikać. Okej. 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 Szkoda, że zginąłem. Na 37. A mogło być dalej. Czy tam 4? Nie, na pewno nie 40. Na pewno nie na 47. Myślałem, że już dojdę gdzieś w ogóle. No znowu. Że ogarnąłem sobie ten początek. Nie, no nie ogarnąłem sobie tego samolotu, bo ten samolot to jest taki. Ten to ja no, go często próbuję, ale jest taki denerwujący, że ja jak na nim gram z pozem, to rzadko to robię, bo nie chce mi się i tak jak ginę w jakiś głupi sposób i sobie nabijam próbując go, ale tak średnio nie ćwiczę. Średnio ćwiczę ten drugi samolot. Bo jeden raz za blisko, ostatni poza raz za daleko. No i zginąłem. Aha, bo to tak się dawało. Dobra, już pamiętam. Ale nie chce mi się też trochę tego ćwiczyć, bo to za dużo prób zajmuje. A nie chcę mieć miliona prób na tym.
Kurde, już myślałem, że znowu tam dojdę, ale nie, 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 nie. O! Zauważyłem właśnie, że ja poświęciłem tam mega dużo prób. Poświęciłem dosłownie, nie wiem, z 6 minut tylko po to, żeby raz przejść ten drugi samolot. Wow. O! What? What? Spamowałem tam, myślałem, że się odbija od dwóch, a nagle od zera. Ja nie mogę. To dosłownie nie mogę. Ale, o kurde. A, okej. Nie wiem, co chciałem powiedzieć, więc nic nie wiem. Kurde, zginąłem. No nie da się. Jak się odbije raz, to już dedam. Moje palce ze mną nie współpracują. Nie chcą szybko klikać. A tu trzeba na samolotach szybko klikać, bo trzeba prosto, kurde, latać. Nie tak jak tu, ale gdyby tak cały poziom był w takim samolocie, to nie był to... Nie wiem, czy to by był łatwy demon, raczej poniżej, gdyby cały poziom był latanie w dwie kratki. Bo to szczerze dużo osób by to przechodziło. Tylko trochę długo by to zajęło. Ludziom by się nudziło. Ciągle klikać tak samo. No tak jak tu mniej więcej, nie ile to jest kratek. Tak na oko. Tam jest łatwiej niż dwie, bo... O, nie. Nie mówię. Choinko ma, choinko ma, jak śliczne masz gałązki. Już nie mogę, bo nie wiem czemu, co? Ale tego to jest... Patrzcie, przechodzę ametyst. Zawsze to mówię, gdy nie wiem, co powiedzieć. Często to mówię, gdy nie wiem, co powiedzieć. Patrzcie, przechodzę ametyst.
Nie wiem, co by was powiedzieć, nie wiem. Że ta końcówka jest wkurzająca, że są dwa bóle czy więcej. Na pewno to nie jest jeden ból. O kurde. Skibibi łapa. Skibibi łapa, pa, pa, pa. Okej, okej, okej. O kurde, jak ja nienawidzę tam ginąć. Jestem na siebie zły. O kurde, chciałem, doszedłbym do rekordu. Bo tamten tik nawet nie jest zły. Po prostu robiłem go trochę źle. Nawet da się przeskoczyć tam te karty. Trzeba stimingować. No trzeba tylko tego, no, zielonego kółka, no nie trzeba. Można, ale nie trzeba. Sprawdzałem, bo sam to i robię, gdy sobie tak nie ćwiczę. Pana, patrzcie, no. To, patrz, nie, czekaj. Ja spróbuję zrobić bez tego. Nie da, nie umiem, czekajcie. No, ale da się, da się. Nie raz doskoczyłem. No i to jest... Tak mniej więcej wygląda potem cały poziom. Wow. Prawie byłoby takie 50 na 50. Ja nawet nie szukam tego, bo to jest sławny poziom. Sławny, łatwy demon. Kurde. Nie mogę. Nie, że nie umiem, ale nie, bo... No czemu? Czemu mi tam przytrzymuje? Jak ja nawet nie przytrzymuję? What? Nie rozumiem teraz tego. Czemu jak ja klikam, to mi uznaje jako że przytrzymuję? No nie wiem. O. Tu, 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 tu.
Nie wiem, co powiedzieć. No nawet nie, dosłownie nie wiem, zawiesiłem się. Mam zawieszenie, ale jak dojdę do, kurde, jak przejdę drugi, pierwszy samolot, to będę cicho, bo chcę się zrobić jeszcze ten drugi. Ale dopiero jak przejdę pierwszy. Bo pierwszym to jeszcze no, a ten drugi już jest ciężki. Okej, będę cicho. Okej, okej. Kurde. I teraz jak będę tam dochodził, to będę cicho. Bo nie wiem. Nie wiem, jak łatwiej mi się skupić. No normalnie. Muszę jeszcze przejść to. What? Czemu ja wleciałem w ścianę? Słownie byłem w ścianie. Jak to możliwe, że kurde jestem w ścianie? Ten bol jest opanowany przeze mnie. No już pamiętam, co tam masz kliknąć, gdzie. Ten samolot średnio. Ta część też. No mniej więcej opanowałem. Czasami zginę na tych częściach, ale mniej więcej wiem, jak to zrobić. Okej, będę cicho. Okej, okej. Okej. O kurde. Kurde, wiedziałem, że jakoś to zmarnuję. Już myślałem, że mnie to wybiło w kosmos. I ja, że już dedam. A jakoś jeszcze na tej próbie żyję. This is... A z tego się nie da, tego się nie da tego pierwszego robić tak ziu, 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 ziu i tak z milion razy, że to zawsze zginiesz choć raz. Nie ma osoby, która tam nigdy nie zginęła. Każdy tam przynajmniej raz zginął. Nie ma osoby, która nigdy.
Chyba że zrobię XV2 za pierwszą próbą, no to nigdy nie zginę to. Mówię o osobami, które mają przynajmniej, nie wiem, gdzieś trochę się męczyły. No. Wow. O kurde. Proszę, no właśnie, ginę zawsze w tym beznadziejnym miejscu. Już mam, szczerze, już wyćwiczyłem trochę ten drugi samolot, nie wiem, tak grając od zera, ale nadal problemem jest dla mnie ta, nie wiem, drugi, nie, trzeci cube. Nie wiem czemu, ale ja już go próbowałem i co jakąś trzecią próbę, czyli jakbym teraz to zrobił, znowu tam doszedł, to powinienem zrobić, ale nie. Pewnie jakoś się jeszcze zestresuję i nie. Trzecią, czwartą. Ale co jakiś czas. O kurde. O kurde, o kurde. <sighs> Mam dosyć. Zbanujcie ten samolot drugi. Zbanujcie go. Bynajmniej skróćcie ten poziom, choć o, nie wiem, usuńcie jakąś część, bo wszystkie części są, przynajmniej trochę masz na nich prób. Na każdej części, na przykład na tym choć raz zginiesz, na tym choć raz zginiesz. Też nie każdy pewnie to ginie. Za każdym razem, ale no. Raz przynajmniej zginąłeś. Tutaj raz ktoś przynajmniej zginął. Tutaj. Chyba że nie. Ja tutaj tak. Ja też tu. To jest najgorsza i najdłuższa chyba część. Ten samolot, ten samolot. No. Co trzecią próbę. 61 su. Super. Dobra, jeszcze sobie poćwiczę. Ziup, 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 ziup. Okej.
Ja wiem, że tam tego nie wolno klikać. Tam, nie wiem. No kurde, źle. Nie wiem, czy z tego trzeba się odbić. Bo jak? Nie wiem. Nie pamiętam. Tak, trzeba. Kurde, dobra próba by była, jakby nagle tak poszło. Tak mi szło rano. No dosłownie tak. Dobra, to spróbujemy sobie jeszcze X-Step. Ale to już będzie jedno z ostatnich razy, bo nie wiem. X-Step V2. Nie wiem. Nie wiem czemu. Bynajmniej nie wiem co. O kurde. Właśnie o tym mówię. Teraz będę ginął na tych pierwszych częściach i nie dojdę jeszcze tam. Bo oni wiedzą, żebym pobił rekord. Widzicie? Widzicie? Trzeba było chwilę potrenować, a wszystko znienawidzi oprócz tamtej części. Bo tamta... Dobra, nieważne. <laughs> Ja gadam z. To jest najbardziej wkurzające. Ten ostatni kolec jest tak wkurzający, bo już myślisz, będzie dobra próba. Żartowałem. Będziesz miał okropną próbę. Zginie, zginę. Albo na przykład jak ja tam chodziłem do Cuba, aż nagle żartowałem, spróbuj jeszcze raz. Mam to gdzieś, że ty próbujesz pobić rekordy. No właśnie o tym mówię. Ale tu jest portal, szczerze, nigdy nie zwracam uwagi, a teraz dopiero zwróciłem, ile tu portali jest. Ile? Ile ich jest? No, pa. Dobra. To jeszcze nie ma. Dwa, już dwa. Na początku tak. Na bolu rekordowa lista. Lista milion. Dobra. Lista milionowa. Dobiję do pół godziny, to już kończę jeszcze 6 minut. Może nawet dojdę do tego cuba. Nie cuba, kostki, kurde, cube chyba. Chyba cube się to nazywało. What? Ten poziom jest jakiej długości? Pewnie XXL. XL albo XXL. Nie wiem. Sprawdzam. Long. Okej. To nie jest najgorzej.
Nie, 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 nie. Samolocik. Kurde, i przeżyj. Właśnie, nie. A miałbym szansę, jeszcze 5 minut zostało. No ja nie dojdę tak szybko do tego cube'a. Raczej, ja nie mam pewności. Ale ten, jak ktoś próbuje i przeszedł na normala i próbuje to jak ja z normali i nagle tego The Lightning Road, to nie róbcie przeskoków sobie, spróbujcie coraz wyżej. No nie róbcie jakichś ogromnych przeskoków, bo potem macie milion prób. Ja Speed Racer przeszłem. Kiedyś, no. Z The Lightning Road na Speed Racer, no. Też jak na łatwe demony trochę duży przeskok. Bo to nawet nie powinien być łatwy demon. The Lightning Road, nie, Speed Racer może? Nie, mi się wydaje, że tak. I X-Step raczej też, tak, ale Demon Park, The Nightmare, Platinum Adventure, The Lightning Road. To wszystko nie. A jak ja to przejdę, to mam szóstego demona, wow. To na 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 na. Ja będę się z tym jeszcze męczył. O kurde. Dobra próba. Będzie chyba. Chyba. Uff. Doszłem. O kurde. Nie. Klik. O kurde, 66. No dobra, chciałem jeszcze raz to dać. No to na tyle, więc sajo, nara.